Dużo się zmieniało w ogóle w mieście, wiesz?
Tak? To mnie... O, wprowadź mnie.
Tak. Tylko mamy ostatnio problem z tytanami, wiesz?
Jakimi kur... tytanami? Od tygodnia... Co jest kurwa? Co to kurwa jest? Kto, co to kurwa jest?
To tytani są, mówisz, że tytani nawiedzają nasz zamek.
Co on robi?
<laughs> I balon sobie
Co on robi? Złaź, demonie! Wypierdalaj! Wypier... Wypierdalaj stąd, z mojej bazy. Już, Akysz! Jako lord rozkazuję ci!
To takie, Michał! To takie! Poświęcę się, kurwa, poświęcę!
Co się dzieje?
Ja pierdolę. Dobrze, czy możesz mnie teraz wprowadzić, co się dzieje?
Mówię ci, odpala się. Ej, dobra.